Daleko.
Ja cisnę.
To ja nie wiem.
Ty jak on tak szybko? A, bo ja jestem ten. Patrz, jaka brameczka będzie.
Okej.
No co jest? Kogo mamy na bramce?
Nie, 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 nie.
Nas.
No ja byłem, ale wyszedłem, bo była okazja.
O Jezu, sorry, Kromka. Ja wyszedłem, bo była przecena na frytki w McDonald'su.
<laughs>
No właśnie, dzisiaj była przecena na Big Maca, kurde.
Ej, ej, ej.
<laughs> A i rok, a rok nie wyszedł. <laughs> Ajajaj.
A ja poszedłem, najgorzej, poszedłem do K F C.
O, do, patrz, jak jest grania.
Ciśnijcie ich tam, ciśnijcie!
No już lepiej nie dośrodkuję.
Wow.
Trochę za mocno.
Wow.
O, come on! No to było, miało być takie piękne.
Ach, kurde, zawsze ten...
Coś za... Oj.
Zawsze mi brakuje tego... Za, za daleko. O, teraz, teraz dobrze wbiłem.
Ach, kurde, jakby to wsiadło przez ten.
O! <clears throat> God damn it.
God damn it, Cage.
Aj.
No teraz trafiłem. Właśnie muszę... Tego mi brakuje, kurde. Źle troszkę oceniam odległość. No fuck. Patrz, jak żeśmy się ostro...
Lol, co wy tam robicie we dwójkę?
ostrożnie żeśmy...
Nice, nice, nice.
Oj. Kromek!
A,
Wleci, wleci!
Leci!
No.
miałem.
E, tak ją ładnie chciałem
Już
Już chciał mi
prowadzić, ale
tam jechałem.
ukraść.
niestety.
Ja tylko asekurowałem już.
A ja za tobą asekurowałem, Juchi.
Ludzka stonoga z was wyszła.
<laughs> Tak.
Każdy każdego asekurował i...
<laughs>
Jedziesz, Kromko chleba.
Ja nie jadę, ja nie jadę, panowie, wy jedziecie.
Jak wy, wybombił.
<laughs> Aż do bramki wleciałem.
Jezus Maria, co tu się dzieje? Graba, nie rób tak.
Brawo, Kromek.
Nie!
Och, sorry, nie
Aj.
O, Uncle Joe.
spodziewałem się, że rok trafi. Patrz, dobitka!
Nie, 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 nie.
O!
No nie, to było nie do obrony, panowie.
O! O! Orgazm! Zobacz, no kurde, patrz.
Tego nie było szans bronić w ogóle.
O, pod samą poprzeczkę.
Jak to nie było szans?
Czy szansa była, no?
Jedź, Kromek.
Ja. Ja jadę.
Ja nie jadę.
Ja też.
No i teraz brakuje...
Uuu.
O.
Pięknie.
Wiesz co, myślałem, że za wysoko będzie.
Pięknie.
I nie, nawet nie skakałem, kurde.
K D K.
No
Taka sama.
Jak tam wrzucił, pięknie.
ładnie, ładnie. Taka sama jak graby, no.
<laughs>
Jadę z prawej.
Jadę.
Ja nie jadę.
Też jadę?
Ja nie jadę. No!
Patrz, co się dzieje.
No nie!
Ale dribbling!
Shit.
Ale dribbling.
Kurde mol, ale wbiłem, masakra.
No Juchi, teraz to powtórz, no.
Ale chyba i tak szła do bramki, no.
No, na słupek, ale nie wiadomo, co by tam było.
To wie.
Ale liczyłem na to, że na bok odbije. Dobra, ja nie jadę.
Ja zostaję, ja zostaję. To dawaj tam.
Pierwszy.
Ty masz tą obsesję pierwszy. Normalnie jak... Jakbym YouTube'a czytał.
No właśnie.
A, za mocno. Kurde. Trochę. Nie do końca wiem, jak się zachować, jak na takim pełnym rozpędzie wjeżdżam.
Aaaa!
Kromek, kromek.
No nie!
Aaaa!
Ja pierdzielę, dwóch was tam było.
O, ale zrobił.
No nie, no za daleko wjechałem i musiałem się cofać już później.
Ale zrobił.
Przodem nie było szans, żebym się...
Uspokoił.
Pięknie.
Byłem na tym. Ach, cholera.
Fajnie, jak ta piłka wybucha i tak wszyscy tylko pff, lecą gdzieś tam po całej mapie.
Shit. Fatalnie to wygląda.
Jedziesz, Kromek.
Pierwszy.
Nice.
No właśnie.
A, juchi.
Ach, kurde, żeby tego starego tu nie było.
<laughs>
Myślałem, że na grobach został.
<laughs>
O!
Dzięki.
Sorry, graba.
Oj, sorry. Nie wiedziałem, że nie jesteś, no bo ty mówiłeś, że jak baba jesteś z Radomia, to...
Nie jak z Radomia, jak stara baba.
Z Radomia.
No to nie jest równoznaczne?
Stara skąpa baba z Radomia.
No.
Aj!
Kromek, wystawka była, wiesz.
Dobrze, Juchi.
Teraz dobij, dobij, dobij.
Ach.
Twoja, twoja. Aj.
O kurde, moja, ja chciałem Juchiego blokować.
Miałem dobry kierunek, ale...
<laughs>
Jeszcze żebym tylko silnikami się nauczył
<laughs> Co silnikami?
regulować kierunek lotu. Nie, żeby regulować kierunek lotu, bo już tam trochę podskoczę od czasu do czasu.
Aha, aha, aha.
Gdzie Kromek?
Natomiast... Ach, teraz by było ładne, jakbym to trafił.
Jestem.
O kurde.
O!
O!
No!
Nie!
No, nie ma bramkarza!
Wszyscy się minęli.
Ale bo kurde, wybuchł mi przed twarzą i ja w ogóle nic nie widziałem. Oh shit.
Nie!
Dobrze, nie ma!
O!
O!
Kto mnie odbił?
Ja.
Ale kurde, cia.
I znowu troszkę za szybko, kurczę.
O!
One minute remaining, panowie.
O Jezu, ale zostałem przejechany.
<clears throat>
O.
Nope.
Nie no, został.
No co jest? Ej.
No to nie tak miało być.
Ale zwrot zrobiłem, kurde.
Dzień dobry, można się dołączyć?
Nie.
No można, jasne.
Patrz, kurde.
Będzie akurat sześciu.
Wylatujesz z Jaroka.
Weźcie co sobie jaja robicie, kurde, w ogóle nie podoba mi się to.
No?
Nie podobają mi się te rozmowy zupełnie, kurde.
O, sorry, Kramer.
A co ty myślałeś?
Robią ze mnie jakiegoś tyrana, kurde.
Ale najlepsze jest to, że to nie jesteś ty osobą decyzyjną.
Gol! Gol, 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 gol!
Jaki indyk.
A.
Gol, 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 gol. Gol, gol, gol. Gol, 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 gol.
Jezus.
Patrz, jaki gul.
Wydupy! Dobrze. Jeszcze mamy szansę, panowie.
Rok się pcha tą wielką ciężarówką.
Dobra.
Jest. To jest multipla, cicho.
Ładnie. No właśnie, multipla.
<laughs>
No to podajcie.
Ale to Adaś, zaburzysz nam równowagę trochę.
To jest, to jest samochód z downem, więc tak jak kierowca, kurde.
Jak skończycie, to zaproście.
No to skończyliśmy.
Już skończyliśmy.
Już jesteśmy, już, już, już skończyli.
Och.
No.
To dawać.